Zadania na spokojnie. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, matura podstawowa, termin dodatkowy, zadanie numer trzy. Łatwe? No i pewnie, że łatwe. Mam nadzieję, że wszyscy widzą, że mamy do czynienia ze wzorami skróconego mnożenia i właśnie z tym, który mam, którego zapisaliśmy sobie w tej żółtej ramce. No to zapiszmy go jeszcze raz i przekonajmy się, czy to aby na pewno. No oczywiście, że na pewno, bo, bo tu jest A, a tam jest B. A to jest dwa pierwiastki z dziesięciu, B pierwiastek z dwóch. No to przepiszmy nasz przykład i zgodnie ze wzorem postępujmy. dwa pierwiastki z dziesięciu do kwadratu, dodać dwa razy dwa pierwiastki z dziesięciu i razy pierwiastek z dwóch i dodać pierwiastek z dwóch do kwadratu. dwa pierwiastki z dziesięciu podniesione w całości do kwadratu to będzie cztery razy dziesięć. Skąd to się wzięło? Bo dwa do kwadratu to jest cztery, a pierwiastek z dziesięciu razy pierwiastek dziesięciu to jest po prostu dziesięć. Dodać. Tam w środku mamy dwa razy dwa, cztery i pierwiastek dziesięciu razy pierwiastek z dwóch to będzie pierwiastek z dwudziestu. No a pierwiastek z dwóch do kwadratu to jest po prostu dwa. No to to cztery i dziesięć to jest i dziesięć pomnożone przez dziesięć to jest czterdzieści i to dwa to czterdzieści dwa. I przepisujemy, przepisujemy dodać cztery pierwiastki z dwudziestu. I liczymy dalej. W zasadzie przy odrobinie sprytu i mocnych nerwów na maturze nie musimy już nic dalej robić, bo tak. To na pewno nie jest ani odpowiedź A, ani odpowiedź B i nie widzę szansy, żeby cztery pierwiastki z dwudziestu to było to samo, co cztery pierwiastki z pięciu. Hmm? No raczej nie, bo, bo pierwiastek z pięciu to nie jest to samo, co pierwiastek z dwudziestu, więc C też nam odpada. Pozostaje odpowiedź D, koniec zadania i już. Zgadza się, koniec zadania i już. Natomiast już czysto dla sportu przeliczmy to sobie dla takiej pewności podwójnej. Otóż pierwiastek z dwudziestu to będzie pierwiastek, a pod nim cztery razy pięć. Można to rozłożyć na dwa osobne pierwiastki, czyli pierwiastek z czterech razy pierwiastek z pięciu. Pierwiastek z czterech to jest dwa, więc mamy dwa pierwiastki z pięciu. Zatem rzeczywiście to nasze cztery pierwiastki z dwudziestu to jest dwa razy, cztery razy, przepraszam, dwa pierwiastki z pięciu i to jest osiem pierwiastków z pięciu. I rzeczywiście możemy sobie już śmiało powiedzieć na pewno koniec zadania. Zrobione jeszcze, sprawdzone i przetrenowane, uuu, same plusy. Dziękuję za uwagę.